Pierdolnij kuchnię, bo to pierdolni kulą łeb na pół. A to o, kuchnię.
To nie mój kolega i mój ja wysyłam majora, nie będę wysyłać, żeby bił się.
Tak, o, mój kolega, kolega, o.
Dzień dobry Państwu.
O, widzicie. Tak. A ty kurwa masz taki telefon, numer, wszystkim dajesz, kurwa, i się znęcają nad tobą.
Mamy dziś środę jak usmoroda, jak broda. Dwa hasełka powiedziałem, masłami sypię
Wszystko potem zwalasz na mnie. Wymyślają nie wiadomo jakie rzeczy.
i
Dobra, do widzenia, nie będę udał.
powiem tak, że trzeba jechać, zaraz będzie do adwokata, do mecenasa i trzeba później do sądu, później dalsze sprawy załatwiać w Białymstoku.
Weźcie, nie w domu siedzieć. Nikt sobie nie załatwi, jak sam.
Zajechać kamerę Wojtka zawieźć do naprawy, zajechać, wykupić maść dla Wojtka i pomalutku wracać do domku. A śniegu napadało od groma. Chcieli zimy, mają zimę. Ale odśnieżać nie ma komu.
Co ja ulicy, nie ulicy, tylko chodnika nie odśnieżałem? No właśnie.
Odśnieżałeś, ale mówię, <coughs> pługów nie ma. Pługów nie ma, żeby przyjechali. No, pierwsze trzeba miasto odśnieżyć. Później ulice główne dla autobusów miejskich, bo muszą autobusy miejskie jeździć. A śniegu jest do groma. I powiem tak, trochę zjadłem, zaraz herbatki ciepłej się wypiję, trochę na rozruch i będzie fajnie, będzie fajnie, będzie fajnie, fajnie, fajnie. I później katany na plecy, samochód taryfę wezwać i pojadę. I będzie fajnie. No i na razie tyle. Wiadomości dla was. Wojtek podkłada do pieca bez przerwy, bo trzeba hajcować, trzeba palić, bo zimno na podwórku. No, to nie wiosna, nie lato.
Ale zima. Było fajnie, cieplutko, a wykrakaliście jak kracze zimę. Trudno się mówi, trzeba cierpieć.
Zima musi być. A tutaj całe życie to jedź do ciepłych krajów, tam nie ma zimy i siedź tam z bananami.
Prawda Wojtek powiedział, że zima musi być, a jak nie, to jedź do ciepłych krajów i tam trzeba siedzieć. Tam gorąco jak piorun. O. I na razie tyle. Trzymajcie się.